Słuchajcie, yy, chciałbym z Wami dzisiaj porozmawiać o temacie gier komputerowych i dzieciaków. Gier, które stały się bardzo powszechne, często darmowe. To jest z jednej strony, wydaje się nam przynajmniej rodzicom, bardzo fajna rzecz. Możemy dać dzieciakowi komórkę i mamy go z głowy. Tylko zastanówmy się nad tym, co dzieje się z punktu widzenia mózgu, umysłu, uczenia się i poznawania świecie, świata w umyśle dziecka. Słuchajcie, umysł dziecka nie rozróżnia rzeczywistości realnej i tej z gier czy z telewizji. A co więcej, zostało to zbadane, że najskuteczniej uczymy się wtedy, kiedy uczestniczymy w czynności. Nie kiedy czytamy, oglądamy obrazki, oglądamy film, tylko kiedy jesteśmy pobudzeni poznawczo. Bo de facto uczenie się to łączenie ze sobą neuronów w głowie w pewne stałe komplety, nazwijmy to połączeń, pod wpływem zmiennych bodźców. Czy te bodźce pochodzą ze spaceru w lesie, czy z gry w popularną a, zabijankę w sieci, to naprawdę dla mózgu nie ma znaczenia. Uczenie i tak zachodzi. Uczenie w symulacji, w grze właśnie, która jest symulacją, jest bardzo efektywne. Można powiedzieć, że nawet najefektywniejsze. I dziecko, które gra w grę, dostaje co chwila nagrody za przejście levelu, przejście do kolejnego poziomu, dostaje nową broń, nową skórkę, nowego skina, nową premię, nowe punkty, nowe monety i uruchamia się w mózgu tak zwany układ nagrody, układ dopaminergiczny. I ten układ zachęca dziecko do powtarzania wciąż tych czynności. I dlatego jak damy mu komórkę z darmową grą, to zgadzamy się na to, żeby dzieciaka nam uprowadzano, bo on się sam od tego nie odczepi. Twórcy tych gier doskonale znają ten mechanizm i uruchamiają za każdym razem lepszą nagrodę niż spodziewa się gracz, niż spodziewa się dziecko. Z kolei badacze mózgu bardzo dobrze to zbadali, że podczas snu, kiedy zachodzi tak zwana konsolidacja naszych wspomnień, naszych przeżyć w bardzo trwałe, tu przenosimy te wspomnienia już do pamięci długotrwałej, ślady pamięciowe, wspomnienia z gier są tak samo realnie traktowane przez mózg, jak te ze świata rzeczywistego. Słuchajcie, to jest naprawdę duże ryzyko i ekspozycja na przemoc, w szczególności w grach, w filmach, powoduje, że zobojętniamy się na nią. Coraz więcej tej przemocy chcemy, jesteśmy w stanie doświadczać, a uczymy się pewnych wzorców zachowań poprzez grę bardzo skutecznie, bo jest to symulacja. I dlatego też warto się dobrze zastanowić nad skutkami w długiej perspektywie, jakie fundujemy naszym dzieciom, dając im często nieograniczony dostęp do świata gier. Niby niewinnych, ale jednak z punktu widzenia mózgów bardzo konkretnych, bo zostawiają stałe ślady pamięciowe.
Słuchajcie, ja mówię to, co przeczytałem, a czytałem o eksperymencie naukowców z Cambridge, z Wydziału Zoologii, którzy przebadali dzieci pod kątem znajomości świata realnego, natury, tej, która nas otacza za oknem, gatunków zwierząt i znajomości świata tego wymyślonego dla dzieci, w którym dzieciaki uczestniczą oglądając filmiki, oglądając gry. Zbadano konkretnie znajomość dzieci w Anglii gatunków zwierząt, gatunków roślin i gatunków Pokemonów. Okazało się, że dzieci w wieku czterech lat znają na szczęście więcej gatunków roślin i zwierząt niż gatunków Pokemonów. Ale już w wieku ośmiu lat angielskie dzieci znają więcej gatunków Pokemonów niż realnych zwierząt i roślin za oknem. Pomyślcie o tym następnym razem, kiedy dziecko poprosi Was o komórkę, o nową grę, czy nie lepiej wyjść z nim na spacer, poczytać mu książki, czy wspólnie ugotować pyszne racuchy. Zostawiam Was z tym przemyśleniami.